Witam na liczne zapytania widzów. Często się ludzie pytają, jak jeść rybę. Ja uważam, że widelec może być przydatny, natomiast zawsze mamy problem z widelcem, czy lewa, czy prawa ręka. No wiadomo, jak to go stawiać na stole, bo przecież dla osób leworęcznych się troszeczkę inaczej ustawia. W związku z tym proponuję Państwu jedzenie siei czy makreli w taki sposób, jaki zaraz zaprezentuję. A więc jak jemy? Jeżeli mamy tutaj na przykład sieję, bierzemy ręcyma, ściągamy skórę. Ja zawsze sobie lubię takiego wziąć kawałeczek, oczywiście z chlebkiem lub bez. Makrele podobnie się otwiera, zaraz pokażę, jak się otwiera makrele. Nawet jak jesteśmy w restauracji, a co? To jest ładna, grubiutka makrela. Tutaj otwieramy ją w ten sposób, bez noża, bez niczego. Proszę się nie obawiać. I przystępujemy do konsumpcji. Ja od razu powiem, że ja lubię bardzo tą strefę grzbietową. Pyszna. Uwierzcie mi, sieja też jest wspaniała. Pozdrawiam mięsiarzy, wędkarzy. No tu przejdziemy jeszcze na śledzie. Już mamy takie, widzicie, otwarte, także tutaj jest tylko kwestia wyrwania sobie kawałka, bo jest wędzony na zimno. Naprawdę pyszny. Do tego biorę pajdeczkę swojskiego chleba, kładę. Życzę wszystkim smacznego. Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Najważniejsze jest smak, zjeść ze smakiem, żeby nikt wam nie pitolił, jak macie jeść, bo wtedy się je wspaniale, zdrowo, bo jedzenie bezstresowe jest bardzo zdrowe. Życzę wszystkim smacznego. Pozdrowienia dla Martina, bo Martin lubi o jedzeniu. Siema.